Cześć, witajcie na moim kanale Zrób to Sam. Dzisiaj pokażę Wam kolejny odcinek z serii bransoletek przyjaźni. Zrobię bransoletkę przyjaźni o czterech kolorach. Tutaj mamy przygotowaną już mulinę w czterech kolorach. Potrzebujemy do tego celu także taśmy klejącej i nożyczek. Dzielę mulinę na pół i robię pętelkę i supełek. Na pewno widzieliście to już w moich poprzednich filmikach, także nie będę o tym dużo mówiła. Przyklejam wszystko do stołu i rozkładam wszystkie niteczki. Na zewnątrz mamy zielone, potem różowe, potem fioletowe i w środku mamy dwie czarne. Zaczynam od dwóch fioletowych niteczek. Biorę jedną fioletową niteczkę po lewej stronie i plotę dwa supełki w prawą stronę. Jeden i drugi. I zamieniły się nagle miejscami te dwa kolory. To samo robię tutaj. Robię dwa supełki w lewą stronę. Dwa fioletowe supełki na czarnej niteczce. Jeden i drugi. Teraz plotę na prawej fioletowej niteczce dwa fioletowe supełki. Dalej różowy. Robię teraz na czarnej i na fioletowej po dwa supełki w prawą stronę. Jeden i drugi. Tak samo tutaj. Jeden i drugi. Teraz po drugiej stronie robię tak samo. Dwa różowe supełki w lewą stronę. Jeden i drugi. I teraz na fioletowej niteczce. Jeden i drugi. Mamy teraz dwie różowe po środku. Na prawej niteczce dwa supełki w prawą stronę. Jeden i drugi.
Teraz będę pracowała po kolei ze wszystkimi niteczkami. Od lewej strony zaczynam, na każdej niteczce dwa supełki w prawą stronę. To samo z tej strony. Zawsze robię dwa supełki, tym razem w lewą stronę. Już na pewno zrozumieliście mniej więcej, o co chodzi. Że mamy jakby dwie strony bransoletki i zawsze musimy po połowie wszystko robić. Na prawej zielonej niteczce robię dwa supełki. Jeden i drugi. Teraz czarny. Teraz z tej strony zawsze dwa czarne supełki w prawą stronę. Do zielonego. W prawą stronę. I teraz z tej strony. Po dwa supełki w lewą stronę. Na fioletowym, różowym i zielonym. I teraz tak samo w środku. Na prawej niteczce dwa supełki. W prawą stronę. Kiedy już dojdę z powrotem do czarnego, zaczynam znowu od tych środkowych, od tych dwóch zielonych, dwa supełki w prawą stronę, po tej stronie, a po tej dwa w lewą stronę. I tutaj lewą na prawej niteczce robię dwa supełki. I tak robimy cały czas.
Doszłam już do końca i teraz dzielę moje niteczki na dwie części. Mamy po cztery i robimy z nich warkoczyki. Tak jak w każdym odcinku z tej serii. I na końcu zawiązujemy supełek i obcinamy niepotrzebne końcówki. Tak to wygląda. Ładne, prawda? Bardzo mi się ten wzór podoba. I z tej pętelki zrobimy po prostu zapięcie. Wystarczy zawiązać i gotowe. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Jeżeli Wam się podobał, dajcie kciuka w górę, komentujcie, subskrybujcie mój kanał, pokazujcie koleżankom. Zawsze się cieszę, jak dostanę od Was jakieś komentarze. Do zobaczenia w następnych filmikach. Pa!